Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak. Tym razem zapraszam Was do serii Expowiska w Margonem. Ekspowisko, które zaraz przedstawię, będzie na level jakiś 65 do 75. Jak widzicie, ja już na 72 poziomie. Nie tracę praktycznie życia, czyli dla mnie jest dobre. To wszystko zależy oczywiście od dobranego EQ i umiejętności. Dobrze, także zaczynamy. Dzisiaj przedstawię Wam dwa ekspowiska, <clears throat> dwie mapki. Moczary rybiego oka i Uroczysko Wodnika. Uwaga, te mapki to są czerwone mapki, dlatego musimy na nich uważać. Ale ja wykorzystując przedział godzinowy od 8 do 11, w tym momencie jestem na żółtych mapkach, ponieważ w tych godzinach czerwone mapki zmieniają się w żółte mapki, na których walki odbywają się tylko za zgodą gracza, także mogę to expić. Oczywiście warto tutaj przechodzić, gdy mamy zajęte ekspowiska, na których lepiej expimy, dlatego polecam właśnie to ekspowisko. Dlaczego akurat to polecam, a nie inne? Ponieważ tutaj lotamy dosyć wartościowe itemki, które są niektóre nawet są warte ponad 30k. Mamy tutaj również elitę wodnika na 78 poziomie, z którego właśnie lecą unikaty na woja, które dość dobrze trzymają się na aukcji, które możemy zarobić grubo ponad milion. Dlatego dobre to ekspowisko jest dla woi. Dla mnie jako łowcy też jest dosyć dobre, ponieważ tutaj mogą sobie wylotać strzały od trutki bądź od ataku fizycznego. Jak widzicie, do tej pory mam 10 eliksirów Grimera. Jeszcze żadnego nie użyłem. Mapka ogólnie jako tako jest ciężka, dlatego ja tu używam myszki, ponieważ bym się od razu pogubił i również to i Wam polecam. Ciężko ogarnąć te mapki. Na tych mapkach jest średni exp, ponieważ nie ma grupy, każdy potwór stoi pojedynczo. I ogólnie reszta potworków jest na poziomie 70-80.
Przejście dwóch mapek to około 400 tysięcy doświadczenia, które zajmuje 20 minut. Mi. Czyli 3 razy przejdziemy mapkę i mamy level. Także w godzinę czasu, coś ponad godzinę, możemy wbić level. Te mapki rzadko odwiedzają gracze. <clears throat> Jedynie co musimy uważać na wyższe levele, które przychodzą, ale przeważnie nie są one zainteresowane graczami, którzy sobie tutaj expią. Przy takich lotach, jakie tutaj właśnie uzyskujemy, warto mieć już otwarty sklep, otwarty dostęp do sklepu Tuni, ponieważ niektóre właśnie loty są powyżej 30k i szkoda tracić na każdym przedmiocie ileś tam tysięcy. Fajnym lotem tutaj są miksturki, które dość dobrze chodzą na aukcjach. Ja akurat sprzedawałem po 60 tysięcy za jedną sztukę. Jak widać, pieniądze się same pchają. Są również takie jedne lepsze miksturki, które są procentowe. Za niektóre bagatela udało mi się zdobyć 120 tysięcy od sztuki, czyli dość dobrze można zarobić. Co można powiedzieć jeszcze o tym expie? Na pewno to, że jest mało kto o tym wie, dlatego dzisiaj właśnie wam to pokazuję. Z początku wam się tu nie będzie chciało grać, ponieważ strasznie denerwuje przechodzenie od potworka do potworka, ponieważ czasem w życiu by człowiek nie pomyślał, że tak trzeba iść, jak myszka nas prowadzi. Na całym zdobytym, na zdobytych przedmiotach średnio uzyskuję po 400 tysięcy, 300 tysięcy złota. Także pieniądze się same pchają do kieszeni. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół z komentarzem. I do usłyszenia. Dzięki.